Witam Was serdecznie. Tym razem Civic 9. Model też już dość popularny, no może nie tak jak UFO, ale też ich ileś tam przerzucam. Zobaczcie, samochód od pierwszej właścicielki, wyserwisowany jak należy w Hondzie i później w serwisie takim, który zajmuje się Toyotami w Hondzie i Hondami w Łodzi. Model poliftowy oczywiście, no bo 2016 rok, 1.8 Elegance z Connect Plusem, czyli z nawigacją i dużą kamerą. Czarny, czarna perła. No i bardzo ładny. Ma kilka jakichś tam takich bardzo drobnych rzeczy, uszkodzeń, które zaraz Wam pokażę, ale generalnie ekstra się prezentuje. Ja w ogóle lubię czarny. Wiadomo, że czarny jest wymagający, ale wygląda. No to tak. Tu ma delikatne otarcie na zderzaku. Dopiero to teraz zobaczyłem, prawdę mówiąc, i jeszcze tutaj nawpuszczam lakieru, więc to nie będzie tak widoczne. Tak samo tutaj w te drobne elementy troszeczkę nawpuszczam, więc nie będzie to szare, tylko będzie czarne, więc no taka rzecz dość niewielka. Szczególnie na czarnym, bo to na jakimś tam innym lakierze już ten podkład jakby wyszedł, to byłoby dużo bardziej widoczne. Tutaj trzeba się schylić, żeby zobaczyć tą rzecz. Spróbuję to jeszcze może pastą przelecieć i tutaj troszeczkę uzupełnić lakier, bo w tym miejscu na pewno brakuje. No ale to też jest taka rzecz, że trzeba kucnąć, żeby to zobaczyć, bo jak już z tej pozycji to no nic nie widać. Co jeszcze? Tu jest delikatny odprysk, uzupełniony i uzupełniony lakier. No i chyba tyle, no. A, jeszcze jest tu mały niuans. Tutaj zaprawkę zrobiłem. Tu jest coś szarego. Nie wiem, co to jest takie szare i tak naprawdę nie wiem, czy to jest wydarte, czy to jest na wierzchu. Jakoś tak trudno mi to ocenić, ale tak jakby na wierzchu to było jakimś szarym wymazane. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj w tym miejscu delikatną zrobiłem zapraweczkę lakierem. No i już. Ale powiem, są tak niewidoczne rzeczy, że bym powiedział, że wygląda ten samochód bardzo dobrze, bardzo dobrze się prezentuje. No, trzeba wziąć pod uwagę, że jest sześcioletni, że jest czarny, więc pewne rzeczy muszą być i muszą być widoczne. Ale no nie są to jakieś takie bardzo znaczące. Koła oczywiście 17 cali, opona 225 45 17, opona oczywiście od nowości, <laughs> czyli jakby bieżnikowo tutaj jest powiedzmy nieźle, ranty trochę gorsze. No taka sobie jest ta guma, to powiedzmy sobie szczerze, że raczej to jest jej ostatni sezon i zimą trzeba ją chyba zutylizować. One są od nowości, czyli o czwarty tydzień 2016, samochód ma 94 tysiące kilometrów, więc już pojeździły. Tarcza z przodu niemalże nowa, bo ten rant taki, no prawie że niewyczuwalny bym powiedział. Klocka akurat nie widzę, chyba że włożę kamerę i coś zobaczymy. Nie, nie zobaczymy. Idziemy dalej. Tył. Tył opony oczywiście te same. Takie same. Tutaj troszeczkę większy rant na tarczy i klocek hamulcowy tutaj widzę, że jest. Nie chcę współpracować. Może z drugiej strony będzie łatwiej dojrzeć. <laughs> No nie widzę. Nie powiem wam prawdy. A znaczy z tamtej strony było trochę widać, bardziej tu z przodem był problem. I tu muszę wsadzić palucha. Dobra, wsadzę palucha, bo tak nie widzę, ale o, proszę, ubrudzone, więc dotknąłem. Jest bardzo gruby klocek. Więc tutaj ten zestaw z przodu jest, no jest świeżutki. W zawieszeniu nie ma żadnych luzów. Amortyzatory w bardzo dobrym stanie, przód i tył, przód 83,4%, tyły 53,6% pokazywały, więc też jak najbardziej dopuszczone do ruchu po prostu i spełniające swoją rolę. Co jeszcze? Tak, środek. Szyby elektrycznie sterowane, lusterka elektrycznie regulowane i składane, składane także z pilota. Fotel ładny, jak na standardy Hondy. Oczywiście jakieś ślady tu nosi, ale to niestety tak to wygląda w tych samochodach. Tutaj mamy tak, spryskiwacze reflektorów, ESP z ASR, no i regulacja wysokości reflektorów, kierownica z guziorami, czyli zestaw głośno mówiący, sterowanie radiem, komputer, limiter i tempomat. Tutaj mamy, tak jak wspominałem, system Connect Plus. No ta deska trochę lepiej wygląda, bo tam z nawigacji to nie ma co tam się cieszyć czy emocjonować jakoś specjalnie nią, bo wiadomo, że nieaktualna, ale można też w tym kombajnie podłączyć zgrać, jakby to ściągnąć gogle i Janosika na przykład i też można tego używać. Też zaletą tego kombajnu, jak ja to mówię, jest to, że ta kamera wtedy jest tutaj duża, a nie ta malutka w tym miejscu, więc to na plus. Ma naprowadzanie, jak widać, jak pokręcę kierownicą, to ruszają się te linie. Klima dwustrefowa, podgrzewane fotele, no szóstka oczywiście, skrzynia, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, ma też automat, no nie tylko dzienne mijania, ale także świateł drogowych, więc no w pełni automatyczne. Przebieg, tak jak mówiłem, 94 tysiące kilometrów. No generalnie ładny, czysty wóz. Idziemy, zajrzymy może pod maskę. Czy jest motor? Motor nie mówiłem, ale to dla mnie oczywiste, bo 1.4 to jest jakiś tam od wielkiego dzwonu spotykany. Tu mamy oczywiście 1.8, 142 konie. Turbo jednostka, no bezproblemowa i można zagazować i co? Jeździć. Ma wymienione świece, zrobioną regulację zaworów na świeżo. Z tyłu tu ma drobne jakieś takie jakby zahaczenia w materiale. O, tu w tym miejscu jakaś taka nitka lekko wyciągnięta. Tu jest system Magic Seats. To jest ekstra rzecz. Sam to nie często wykorzystuję. Jak jadę Civiciem, to korzystam z tego. Torbę tu rzucamy i nie trzeba do bagażnika, tam nie lata. Czy coś ciężkiego. Tutaj niżej mamy niższy próg załadunku niż tutaj do bagażnika. Bagażnik ponad 400 litrów. Tutaj mamy dodatkowy schowek, nie ma koła, jest zestaw naprawczy. Dla mnie ok. No ja uważam, że koło jest zbędne. Zestaw naprawczy może pomóc, jak nie pomoże, to pomoże asystent. Zawsze jakaś przygoda, coś się dzieje, a tak naprawdę tak rzadko łapie się kapcia, że ja nie pamiętam, kiedy złapałem, a jeżdżę ładnych kilkadziesiąt tysięcy rocznie. Więc to trzeba mieć sporo szczęścia, żeby gumę złapać. Szyba tylna przyciemniona fabrycznie, te już nie. Tak sobie Honda wymyśliła. Taka oszczędność. Nie wiem, co tym zyskali, ale tak jest w tych modelach. W Elegancie, bo w Lifestyle'u i w Execu już one są przyciemnione. Tu jest wyłącznik poduszki pasażera.
Książka, instrukcja, całe etui, wszystko jak należy. No i zobaczcie, wszystkie przeglądy po Bożemu. To naprawdę nie jest standardem, żeby tak wyglądała książka w sześcioletnim wozie. 15 tysięcy w styczniu 17, w Hondzie Park w Łodzi, 20 tysięcy w chyba kwiecień 17. Tutaj mamy dalej 29 tysięcy w październiku 17. Później mamy 18 rok marzec 40 tysięcy, listopad 18 54 tysiące, 60 tysięcy w kwietniu 19 i później Państwo trafili w październiku 19 przy 70 tysiącach do Honda Service SIS Auto. Jest to serwis nieautoryzowany i Państwo nawet tak nie mieli świadomości, że to jest serwis nieautoryzowany. No ale myślę, że jakoś tam ogarniają, nie jest to jakaś tam ujma. Jest historia, wszystko pozaznaczane, co kiedy robione. 81 tysięcy we wrześniu 20 i 88 tysięcy w kwietniu 21, zrobiony też w tym serwisie SIS Auto. Naprawy lakiernicze drobne miał, to znaczy miał lakierowane drzwi kierowcy. Pokażę Wam na zdjęciu rysa, dosłownie rysa. Zobaczcie. Nie wiem, czy to widać, to się odbija strasznie, ale nie no, widać. Tu jest rysa po prostu taka zrobiona przez przechodnia. I te drzwi były lakierowane też w tym serwisie SIS Auto. Tutaj mam jeszcze zdjęcie, to są akurat drzwi prawe tylne. No i widać delikatne, delikatne szurnięcie, zarysowanie, trochę panią widać w tle. Tutaj jest jakieś takie otarcie. I te drzwi były wymienione na nowe. Mam także zdjęcie z drzwiami niepolakierowanymi, założonymi do tak zwanego pasowania. Proszę zobaczyć. Więc no wszystko po Bożemu. Te dwie szkody, nic strasznego. No i co? No drzwi tylne prawe wymienione, a drzwi tylne przednie kierowcy polakierowane. Oczywiście weszli też drzwi na te drzwi akurat w tym momencie. Miały, nie wiem, tutaj jakiś dołek, zaraz Wam pokażę, bo tam jest, nie wiem, 300 mikrometrów. No, to pokazuję i objaśniam.
Więc wóz bezwypadkowy. Tu mamy tak, prawy przedni błotnik 80 mikrometrów, 84, drzwi 149, 159, 162, 184, 168, więc no ewidentnie 170. Cieniowanie. Tu mamy 95, więc no po prostu fabryka, no ale tak jak pokazywałem na zdjęciu, wymienione. 112, 85, tylny błotnik 116, 105. To tu mamy 200 na samym ręciku, 243. Tu drobne zarysowanie na brzegu jeszcze było. Klapa plastikowa, ale jakby widać, że tutaj nic nie odkręcane. Zawiasy są znaczy śruby zawiasów są nietknięte. Błotnik też nie był tutaj wymieniony, jest fabryka, fabryczne nity. Tak samo z tej strony. Nic tu się nie działo. Może nie nity, tylko zgrzewy. Źle się wyraziłem. Błotnik prawy tylny, lewy tylny 75, 76, 79, 83, 98. Zobaczcie tutaj jak cieniutko. 99, 109, 99. Można by pominąć i nie zauważyć tego, że one były lakierowane, a wejdziemy tutaj, gdzie była ta ryska i też jest cienko. 157. O, tu po tym można poznać dopiero. 113, więc 123, 139. Więc dosłownie ta rysa, która na zdjęciu, no tak jak pokazane. 84, 84 lewy przedni błotnik, pokrywa silnika, 85, 87. Więc taki oto pojazd. Zapraszam Was na uzywanahonda.pl, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis lub też inne Hondy. Dzwońcie, piszcie, bo nie wszystko wrzucane jest na stronę. Jeżeli poszukujecie jakiegoś samochodu, to też dajcie sygnał. Ileś tematów już w tym roku takich zrealizowałem, że poszukałem klientom samochód i podstawiłem na plac albo pod dom. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.